Siemanko kolanko widzowie, to ja wasz ulubiony Grzegorz i witam was w już czwartym odcinku z serii Polish Car Driving Prawdziwe Życie. Dzisiaj taki krótszy odcinek, ale mam nadzieję, że wam się i tak spodoba. Będę zaraz jechać taksówką na dworzec w Sławnie, żeby stamtąd pojechać do Warszawy. Także robię cięcie i widzimy się zaraz. Hejka widzowie, jestem już na dworcu i jest ze mną Miłosz.
Siemano widzowie. Cieszę się, że Grzesio jedzie ze mną do Warszawy, bo samemu byłoby mi smutno.
No tak wiem, ale na szczęście jadę z tobą. Chodź. Musimy iść na peron drugi.
No dobra, idę.
Okej widzowie. Za kilka minut mamy pociąg, więc kończę odcinek.
Tak widzowie, widzimy się w Warszawie w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.